Uuu, spójrz na dębiaka, Kicku.
Tutaj, Rosie.
Czym oni się tak ekscytują?
Tańcem Oli.
Tańcem? Uwielbiam tańczyć.
Ola też. Dziś po południu będzie tu dla mnie tańczyć. Jest bardzo dobra.
Ja też. Chcesz zobaczyć kickowy taniec?
Uuu, możemy przyjść?
Możecie zapytać Olę. Ćwiczy teraz na placu zabaw.
Chodźmy się zapytać. Chodźmy, Kicku.
La, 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 la. Wtedy zrobię skok i obrót.
Tada!
O, witaj, dzióbku. Nie zauważyłam cię. Obiecałam Dębiakowi, że dla niego dzisiaj zatańczę. Dlatego teraz ćwiczę.
Pokaz tańca! Wow, wyśmienicie! Kto będzie?
Tylko Dębiak.
O nie, nie, nie! Jesteś wyśmienita! Wszyscy powinni cię zobaczyć!
Wszyscy?
Wyobraź sobie, ty na scenie, światła, pełna widownia. Każdy się tobie przygląda.
Światła? Widownia? Wszyscy patrzą?
Nie martw się, ja się wszystkim zajmę. Ty tylko przygotuj dobrze swój taniec. Pokaz tańca dziś po południu. Tylko dziś się zatańczy niesamowita Ola.
Cześć, Olu. Olu?
Czy to będziesz tańczyć? Troszeczkę wolno.
Wszystko w porządku, Olu?
Nie pamiętam.
Masz na myśli, że nie wiesz, co dalej? Spróbuj podskakiwać. To zawsze działa.
Nie umiem. Może parę kręciołków.
Zatańcz od początku. Wtedy ci się przypomni.
O nie, zapomniałam też początek. Nie umiem już tańczyć.
O, nie martw się, Olu. Pomożemy ci. Prawda, Kicku?
A może spróbujemy przekręcić ten czerwony przy... Ups.
Wielki pokaz tańca! Wystąpi Ola!
Brzmi świetnie.
Pędzę, muszę przygotować dębiaka.
My pomożemy Oli, prawda, Filip?
Podwiozę ją moim piorunem szos.
A ja poszukam kwiatów, żeby włożyła we włosy.
Rób to, co ja.
<laughs> I co powiesz na moje wygibasy? <laughs>
Może to zły rodzaj tańca. Co powiesz na kickowy kręciołek?
Taniec jest zły. Kicku, jesteś genialny. Tutaj chodzi o taniec Oli. Pomóżmy jej go sobie przypomnieć.
Ale ja nie pamiętam, jak wyglądał.
Limuzyna jest już gotowa.
A ja nazbierałem kwiatki. Co jest?
Ola zapomniała swój taniec.
Nie szkodzi. Znam coś, co mogłaby zatańczyć. Bujasz się w górę i w dół, <laughs> haha. I kręcisz się jak karuzela, <laughs> hihi. Dalej, Olu, spróbuj. <laughs> Ha, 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 ha.
Filip!
Łaha! Ha.
Filip! To chyba nie pomaga.
Hej!
Może Filip powinien zatańczyć dla Dębiaka za mnie.
Ohohoho!
Jest bardzo dobry.
To ty jesteś tancerką.
Ja umiem kręciołka.
Racja, Filip. Ola jest tancerką i to ona powinna zatańczyć.
A co z moim kręciołkiem?
To łaskocze.
A teraz światła. Mocne. A teraz najważniejsze. Gotowe! Czas przyprowadzić tancerkę.
Musisz delikatnie stąpać, tak jak ja.
Wow! Uważaj! <laughs>
Olu, twój pokaz!
Dzióbku, ale Ola nie jest jeszcze gotowa.
Nie gotowa?
Zapomniała kroków.
Zapomniała! Katastrofa! O, Dębiak będzie taki zawiedziony.
Przepraszam.
Oj, nie martw się, Olu. Jeszcze tylko chwilka i zaczniesz znowu tańczyć.
Nie ma sensu. Pójdę powiedzieć Dębiakowi, że nie zatańczę dla niego.
Nie poddawaj się.
Spróbuj jeszcze raz.
Jak ja potrafię, to ty też.
Nie martw się, dasz sobie radę.
Dziękuję, kochani. Daliście z siebie wszystko, ale nie dam rady. To może ja zrobię kickowego kręciołka. Nie wiedzą, co tracą.
Już idzie i widownia też.
Lubię pączki.
Obawiam się, że jest mały problem.
Nie zatańczę.
Zapomniałam, jak się tańczy. Rozi spróbowała wszystkiego, żeby mi się przypomniało. Ale przepraszam, Dębiaku.
Uhuhu, nic nie szkodzi, Olu. Pokaz i tak zrobimy.
A jak?
Ola nie jest jedyną tańcerką wśród nas. Za młodu byłem świetnym tańcerzem.
Ty? Drzewo? Tańczy?
Jeśli Ola zapomniała swego tańca, to ja dla niej zatańczę. Ale potrzebna mi pomoc.
Ja? Pomóc tobie? Jak?
Rób, co ci każę. Potrzebna nam muzyka. Muszę się dobrze rozbujać. Możecie mnie pchnąć, żebym ruszył? Dobrze. I w drugą stronę. Ciekawe, czy przypomnę sobie twista.
Ui. <laughs> Było super!
Teraz ta. Nie potrafię podskoków. Zrobiłaby się za mnie.
Patrz, Kicku. Ola tańczy.
Jesteś najlepsza, Olu.
Znowu umiem tańczyć.
Jak to się stało?
Taniec to przyjemność. Najważniejsze jest słuchać muzyki i dać jej się ponieść. Nie trzeba myśleć o niczym innym. Zatańczymy.
Zrób ten śmieszny obrót. Ha, yeah!
Mój boogie woogie! Ho, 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 ho.
Mój kręciołek!
<laughs> Wygibasy Rozi. <laughs>
Kicek!
Dzióbkowy obrót, nadchodzę!
Kręciołek! O, nie ma sensu. A Kicek chce chyba coś powiedzieć.
Co jest, Kicku?
Ty też tańczysz?
<laughs> Trzeba było coś powiedzieć, Kicku. No chodź, pokaż nam kroki.
Ale wszyscy się patrzą. Nie przejmuj się tym. Słuchaj muzyki i daj się jej ponieść.
Panie i panowie, przedstawiam wam...
Kickowy kręciołek!
Hurra, hurra! <laughs> Hurra!
<laughs>
Hurra! Fiu, ale jestem padnięta. Dobranoc, Kicku.
Dobranoc.
Rosie,
Tak, Kicku?
myślisz, że jak Dębiak tańczy, to jego korzenie też tańczą?
Chyba tak. Po prostu ich nie widzimy, bo są pod ziemią.
O, tak? <laughs> Patrz, Rosie, taniec korzeni.
<laughs> Dobranoc, Kicku.
Dobranoc, Rosie.
Dębiak i wielkie kichanie.
Uda się?
A, psi!
O, Rosie!
To nie byłam ja, Kicku. Myślałam, że to ty.
To nie ja!
Jeśli to nie ty tak głośno kichnąłeś, to kto to był?
Nie wiem, ale niech lepiej przestanie.
O nie! Chyba muszę jeszcze raz.
Wszystko w porządku, Dębiaku?
Zmęczone oczka, zapchany nosek. Ty, mój drogi dębiaku, jesteś chory.
O nie, tak mi przykro, Dębiaku.
Nic mi nie jest. Kręci mnie tylko. Troszkę w nosku, to wszystko.
Troszkę cię kręci? To było największe kichnięcie kiedykolwiek kichnięte. O takie. Psi!
Haha, jeszcze raz! Haha.
Nie sądzę, żeby Dębiak miał ochotę kichać, mały misiu.
Jeszcze raz, jeszcze raz!
W taki sposób się nie zwraca do chorego dębu.
Psi!
Wahaha, wihihi, hihihi.
O, mały misiu, wracaj!
Jeszcze raz!
O, mały misiu.
Waha!
A nie mówiłem, że to przeziębienie?
Psi! Psi! Przepraszam.
Większa i lepsza! O nie! Zostawcie mnie!
O, już lepiej. Z dala od kichaka dębiaka.
Ciągle kicha? Dlaczego?
Kto wie? Na zewnątrz nie jest bezpiecznie.
Tu też nie jest! Tym bardziej dla mojej wieży!
Zaraz to załatwię. Macie być cicho i to już. Jupi, hop, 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 hop. O, no i masz. Widzisz? Łatwo, jak się wie, co się robi. O!
O, dzięki, dzióbku.
No, trochę lepiej. Powiedzmy.
Tak, ale czy nie uważasz, że nadal odrobinkę?
Haha, śmierdzi! Haha!
Czas na kąpiel, mały misiu.
Nie!
Jeśli wolisz, możesz się wypryskać moimi perfumami.
Ładne.
Sama je zrobiłam. Ich cały czas używam.
Fuj!
Nie podchodźcie bliżej! Jego kichnięcie was zdmuchnie!
Ma rację. Jeszcze czegoś takiego nie słyszałem.
Ha, jeszcze raz!
Przecież to tylko małe kichnięcie.
Zaraz się sama przekonasz!
Psi!
Wow!
Przepraszam. Jeszcze raz.
Głośno jak na tylko kichnięcie.
Dębiak potrzebuje naszej pomocy. Chodź!
O! Cześć, Filipie. Twój latawiec jest na ziemi.
Wiem, Kicku, nie ma wiatru.
Wiem, jak ci pomóc.
Jak? Nie zrobisz wiatru.
Nie, ale znam kogoś, kto zrobi.
Psi!
Wow, haha! Mój!
Och, wiemy, że nie jest łatwo, ale musisz kontrolować kichanie, dębiaku.
Staram się, dzióbek, ale ono przychodzi wtedy, kiedy najmniej go oczekuję.
O, uwaga, kryć się!
Psi!
Nie!
Trzymajcie się!
Wow, dzięki, Dębiak! Ja!
O, biedny Dębiak.
Biedni to my jesteśmy.
Trzymaj się mocno, mały misiu.
Psi! Przepraszam, Olu.
Olu, w porządku?
Chyba tak.
Lepiej sprawdźmy, czy nikomu nic się nie stało. Kicek, a tam jest Filip i Bruno i... O, gdzie jest mały miś?
Przed chwilką tu był.
Wow, hej!
Trzymaj się mocno!
Mały miś!
Kichnięcie dębiaka go zdmuchnęło.
Filip, idź po samochód. Kicek, leć po skuter. Musimy dogonić latawiec.
O, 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 o.
O, nie widzę go!
O, gdzie teraz? Zgubiliśmy go?
Tam jest!
Ląduję. Trzymaj się, malutki.
O, nigdy go nie znajdziemy!
Ciii. Słuchajcie. O, Zofio, ty go masz!
O, dziękuję, Zofio. Dobrze, już cię zdejmujemy, malutki.
O, zawsze jesteście mile widziani.
Zofio, pomożesz nam? Dębiak nie może przestać kichać.
Cóż, co dla jednego jest deserem, drugiemu może już nie smakować.
Psi!
Chcesz powiedzieć, że coś, co my lubimy, Dębiak niekoniecznie musi lubić? Idziemy! Chyba znamy przyczynę twojego kichania, Dębiaku.
O, szybko, zanim znów kichnie. Co to takiego?
Ty!
Co?
Dębiak kichał za każdym razem, jak koło niego przelatywałeś.
O!
To chyba twoje piórka.
Co? Moje piórka! Moje piękne piórka!
Są przepiękne. Ale Zofia powiedziała, że co piękne dla jednych może być...
Ohydne?
Nie, inni mogą tego nie lubić.
Ha, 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 bzdura! Wszyscy uwielbiają moje piórka. Teraz nawet pięknie pachną, po tym jak Ola je spryskała perfumami.
Perfumami?
Tak, powąchaj.
Uwaga! Kryć się!
Ra! Lećcie na łeb, na szyję!
Okej, Dębiak, kichaj!
Psi!
Łaha! Uhu! Hej! Łaha!
Przepraszam, Dębiaku. Nie chciałam łaskotać twojego noska moimi perfumami.
To nie twoja wina. Mam delikatny nos od kiedy byłem małym drzewkiem. Właściwie to nawet teraz coś czuję.
O, fuj. Czas najwyższy, żebyś wziął kąpiel. Nieprawdaż?
Nie!
Będzie z pianą i kaczuszką.
Kaczka!
Może ty też powinieneś wziąć kąpiel. Chyba nie chcesz, żeby perfumy drażniły nosek dębiaka.
Dobry pomysł, Rozi. Chodź, dzióbku. Możesz wziąć kąpiel u mnie w domu.
O, okej, ale cała wanna moja.
Łatwizna. Nie wiem, po co było to całe zamieszanie.
O, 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 o!
Nie! <laughs> Bardzo śmieszne. Psiu! <laughs>